Cześć! Poznałam normalnie, słuchajcie, nową konkurencję, pewnie o niej nigdy nie słyszeliście, nazywa się piłka nożna. <laughs> I zobaczcie, wybieram do drużyny sobie, w sensie jestem Tailsem, wybieram sobie Sonika. Zobaczcie, ile to bohaterów można wybrać. Ten najsłodziutszy, który jest do mnie podobny, to chyba mój braciszek, ten zielony Yoshi. I Knucklesa, i Yoshiego, super! I tworzymy drużynę i wybieramy taktykę, bo pamiętajcie, w sporcie też trzeba myśleć, nie tylko uderzać. I normalnie ustawiamy odpowiednią taktykoskę i będziemy walczoskę. I tiki, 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 jest boisko, zobaczcie. Czuję się ten zapach trawy. Super, ja lubię jeść trawkę, mniam, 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 ale niestety jej nie można zjeść, bo to jest na ekranie. I zobaczcie, to moja ekipa, hehe, a to przeciwnicy. Ale zawsze gramy fair play, jesteśmy normalnie dobrzy dla przeciwników, oprócz tego, że trzeba z nimi wygrać, hehe. I podaję, i podaję, pyk, i pyk, i pyk podaję, i pyk podaję, i pyk podaję, i czy będzie gol, proszę państwa, i czy będzie gol, ale obronili! No ale myślę, że wygram, trzymajcie kciukersy, super gierka na Nintendosa, ha, żyrafkosa. Uhu, uhu.